Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że żyjesz kilka kroków przed wszystkimi? Jak postać w filmie, która krzyczy: nie wchodźcie do tego domu, ale nikt jej nie słucha. Wszyscy wchodzą, a ty zostajesz na zewnątrz, czekając na nieunikniony krzyk. To nie jest film, to twoje życie, to przekleństwo wysokiego I Q. Wyobraź sobie typowe spotkanie w pracy. Prezentowany jest nowy, ekscytujący projekt. Wszyscy są podekscytowani, energia w pokoju jest zaraźliwa, ale ty tego nie czujesz. Zamiast tego twój mózg już pracuje na pełnych obrotach. Widzisz luki, słabe punkty, widzisz domino, które przewróci się za sześć miesięcy, pociągając za sobą całą firmę, podnosisz rękę. A co z logistyką dostaw w czwartym kwartale? Nasz dostawca jest niewiarygodny. Cisza. Uśmiechy znikają. Szef patrzy na ciebie z irytacją. Nie martwmy się o to teraz, trochę optymizmu. Nie szukaj problemów na siłę. Mijają miesiące. Projekt się załamuje. Zgadnij dlaczego. Problemy z dostawcą w czwartym kwartale. Nikt nie mówi, miałeś rację. Wszyscy są zbyt zajęci gaszeniem pożaru, który przewidziałeś. To uczucie bycia Kasandrą, prorokiem, w którego nikt nie wierzy, jest wyczerpujące.
Tak.
Dlaczego tak się dzieje? Nie jesteś pesymistą. Twój mózg jest po prostu maszyną do rozpoznawania wzorców. Osoby o wysokim I Q nie myślą więcej, myślą inaczej. Widzą połączenia, których inni nie dostrzegają. To nazywa się przetwarzanie predykcyjne. Twój mózg nieustannie tworzy modele rzeczywistości i przewiduje, co będzie dalej. Mózg o wysokiej mocy obliczeniowej tworzy bardziej szczegółowe modele i prowadzi symulacje z większą liczbą zmiennych. Dlatego, gdy ktoś mówi plan A, ty już analizujesz plany od B do Z i potencjalne skutki każdego z nich. Ta sama umiejętność, która pozwala ci rozwiązywać skomplikowane problemy, czyni cię ekspertem w wyobrażaniu sobie katastrof. To silnie koreluje z lękiem. Twój mózg nie potrafi się wyłączyć. Zawsze pyta, a co, jeśli... Widzisz nie tylko jeden możliwy negatywny wynik, ale dwadzieścia. I wszystkie wydają się równie prawdopodobne. To prowadzi do paraliżu analitycznego. Masz tyle danych, że nie jesteś w stanie podjąć decyzji. To wpływa nie tylko na pracę. W relacjach też widzisz czerwone, czerwone flagi na długo przed innymi. Twój przyjaciel jest zachwycony nowym partnerem, a ty już widzisz wzorce manipulacji, które doprowadzą do złamanego serca. Mówisz coś? Ryzykujesz, że zostaniesz nazwany zazdrosnym pesymistą. Milczysz? Czujesz się winny, gdy twoje przewidywania się sprawdzają. To poczucie izolacji jest jednym z najcięższych aspektów tego daru. Czujesz się jak obcy na planecie optymistów, którzy nie rozumieją, dlaczego po prostu nie możesz być bardziej pozytywny. Więc co z tym zrobić? Jak przekształcić to przekleństwo w faktyczną supermoc? Krok pierwszy. Zmień sposób komunikacji. Nie bądź prorokiem zagłady, bądź strategiem ryzyka. Zamiast mówić, to się nie uda, powiedz, zidentyfikowałem potencjalne ryzyko. Co jeśli spróbujemy tak, aby je zminimalizować? Oprawiaj swoje spostrzeżenia w ramy rozwiązań, a nie problemów. Ludzie nie lubią problemów, kochają rozwiązania. Krok drugi. Wybieraj swoje bitwy. Nie każdy problem, który widzisz, jest wart walki. Naucz się stosować system segregacji.
Czy to ryzyko projekt upadnie, czy to stracimy godzinę pracy. Oszczędzaj swoją energię i kapitał polityczny na problemy, które naprawdę mają znaczenie. Krok trzeci. Znajdź swoje plemię. Nie jesteś sam, są inni ludzie, którzy myślą tak jak ty. Szukaj ich. W pracy, w grupach hobbystycznych, online. Rozmowa z kimś, kto rozumie twoje skoki myślowe bez potrzeby tłumaczenia każdego kroku, jest niezwykle uwalniająca. Krok czwarty. Ćwicz mentalne wyłączenie. Twój mózg jest narzędziem, a nie twoim panem. Znajdź aktywności, które wyciszają analityczny umysł. Intensywny sport, medytacja, malowanie, granie na instrumencie, cokolwiek, co zmusza cię do bycia tu i teraz, a nie tam i wtedy, gdy wszystko pójdzie nie tak. Twoja zdolność do przewidywania problemów nie jest przekleństwem. To rzadki i cenny dar. To supermoc, nad którą musisz nauczyć się panować, aby nie niszczyła ciebie i tych wokół ciebie. Świat potrzebuje ludzi, którzy widzą pęknięcia w fundamentach, zanim budynek się zawali. Twoim zadaniem jest nauczyć się, jak o tym mówić, aby inni chcieli słuchać. Nie jesteś zepsuty. Jesteś po prostu okablowany inaczej. A to okablowanie, gdy jest dobrze zarządzane, może zmieniać świat.